Cześć, ja nazywam się Patryk Ćwiączek, jestem product managerem odpowiedzialnym za nowoczesną platformę do zarządzania podatnościami Holm Security. I dzisiaj chciałbym Wam przybliżyć jeden z jej elementów, jakim jest moduł do symulowania ataków phishingowych i edukowania naszych pracowników w celu podniesienia ich poziomu wiedzy, żeby zminimalizować ryzyko, że poprzez phishing zostaną wykradzione dane czy zaszyfrowane nasze środowisko. Spytacie, czym jest phishing? Phishing jest to obecnie najbardziej popularna metoda ataków na nasze organizacje, wykorzystująca socjotechnikę w celu podszywania się pod znane nam treści maili, pod firmy kurierskie, w celu właśnie wykradzenia danych czy zaszyfrowania naszego środowiska. A niestety według badań i doświadczeń my jako pracownicy jesteśmy najsłabszym elementem każdej organizacji, dlatego należy podnosić poziom wiedzy naszych użytkowników, żeby minimalizować ryzyko, że poprzez tego typu ataki będzie nam coś groziło. No ale dobrze, zacznijmy od początku. Czy wiecie, że obecnie ponad dziewięćdziesiąt procent naruszeń danych w organizacjach zaczyna się właśnie od wysłania maila phishingowego? Czy posiadacie wiedzę, jak wasi użytkownicy reagują na tego typu zdarzenia? Czy chcielibyście zminimalizować ryzyko, że tego typu kampanie phishingowe będą wam zagrażać i jak temu właśnie zaradzić? Rozwiązaniem tego problemu jest nowoczesna platforma do zarządzania podatnościami Holm Security, która posiada w, w sobie moduł do symulowania kampanii phishingowych i edukowania naszych pracowników, co pozwoli zbudować ludzki firewall, czyli uzbroić naszych pracowników w oręż w walce z cyberprzestępcami i tego typu metodą ataków. No dobrze, to co? Zaczynamy. Przedstawię Wam, z czego składa się ten element, jakie, jakie, jakie możliwości nam daje Holm Security, żeby właśnie zbudować taki ludzki firewall. Holm Security posiada trzy elementy. Mamy symulowanie, weryfikowanie i oświadamianie, czyli właśnie ten element edukacyjny naszych pracowników. Zacznijmy od symulowania. W konsoli Holm Security, w tym, w tym module, mamy dwie ścieżki. Albo gotowe szablony z biblioteki producenta, które sobie pobieramy i z których korzystamy, lub stworzenie własnych szablonów phishingowych, e, które będą bardziej wycelowane konkretne, w konkretne osoby, na przykład w naszej firmie, w konkretne zdarzenia, żeby jeszcze bardziej zweryfikować poziom wiedzy naszych użytkowników. Zacznijmy od szablonów z biblioteki. Jednym z przykładów jest szablon Office trzysta sześćdziesiąt pięć. No i właśnie tak wygląda treść tego, tej wiadomości, którą możemy wysłać do pracowników, którzy następnie, klikając w link wiadomości, zostają przeniesieni na przygotowany formularz, gdzie są poproszeni o wpisanie hasła i loginu. Co istotne, Holm Security nie zbiera tych danych, czyli nie zapisuje w żaden sposób informacji, które wpisze pracownik. Jeżeli mówimy o własnych szablonach, mamy tutaj możliwość stworzenia poprzez H T M L własnych szablonów i wysłania do pracowników. Jednym z takich szablonów przygotowanych przez naszych inżynierów jest właśnie tutaj szablon związany z opieką zdrowotną. No i tutaj właśnie pracownik otrzyma tego typu treść maila, w którym będzie informacja o nie-, nieautoryzowanym użyciu karty pacjenta. Klikając w link zostaje przeniesiony na przygotowany formularz, gdzie wpisuje swoje dane. No i następnie tutaj dostaje informację, że niestety wystąpił pewien nieznany błąd i nie może się zalogować. Gdyby był to mm, prawdziwy atak, no to właśnie nasz, nasz pracownik utraciłby już te dane na rzecz cyberprzestępcy. No dobrze, idźmy dalej. Jeżeli zasymulowaliśmy atak phishingowy, czyli wysłaliśmy do naszych pracowników mail, no to teraz chcielibyśmy zweryfikować właśnie ich poziom wiedzy. I do tego służ-, służy kolejny element, jakim jest weryfikacja. I tutaj możemy w konsoli podejrzeć każdą skrzynkę mailową, którą dodaliśmy do kampanii, co dany uczestnik naszego szkolenia zrobił. Czy właśnie otworzył podejrzanego maila, czy odpowiedział na tego maila, czy kliknął w link, czy wypełnił formularz. I na tej podstawie możemy analizować, który z naszych pracowników jest najbardziej podatny na tego typu działania i wtedy móc dostosować działania naprawcze, działania edukacyjne. Mamy również możliwość wygenerowania raportów, żeby móc się pochwalić czy naszym przełożonym, czy podsumować tego typu szkolenia z naszymi pracownikami, więc bardzo szybko i łatwo możemy wygenerować takie podsumowanie przeprowadzonego szkolenia. Następnie, jeżeli zasymulowaliśmy, zweryfikowaliśmy poziom wiedzy naszych pracowników, no to możemy dostosować do nich edukację, czyli właśnie wiadomości, które chcielibyśmy, żeby posiadli i z których korzystali na co dzień.
No i tutaj mamy możliwość wykorzystania również z gotowych szablonów producenta, które są dostarczone i są przez Dagmę przygotowane w języku polskim w postaci czy to filmów wideo, gdzie w taki łatwy sposób dostarczymy potrzebne informacje, czy też w formie quizu, czyli w bardziej formie zabawy dostarczymy potrzebną wiedzę naszym pracownikom, czy w najprostszy sposób w treści wiadomości mailowej najważniejsze informacje, które chcielibyśmy, żeby nasz pracownik wdrożył w życie. Następnie, jeżeli zasymulowaliśmy, zweryfikowaliśmy, uświadomiliśmy naszym pracownikom, gdzie popełnili błąd, no to w zasadzie cała zabawa zaczyna się od początku, ponieważ istotnym elementem minimalizowania ryzyka, że poprzez ataki phishingowe nasi pracownicy dadzą się złapać, jest właśnie wprowadzenie zasady, że cybersecurity i, i szkolenie z phishingu to proces, nie projekt. Tak samo jak cyberprzestępcy poprzez socjotechnikę zmieniają rodzaje ataków, czy szablony, z których korzystają, czy organizacje, pod które się podszywają, tak my również powinniśmy właśnie dostosowywać symulowanie tych ataków do naszych pracowników poprzez wykorzystywanie różnych szablonów, różnych socjotechnik, żeby wzrost świadomości naszego pracownika na przestrzeni roku był cały czas na wysokim poziomie, ponieważ pracownicy są zabiegani, mają dużo obowiązków, wszystko, deadline'y ich gonią, więc, więc klikają dość często, nie, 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 nie skupiając się na tym, w co klikają, ale jeżeli będziemy przeprowadzać cyklicznie szkolenia z wykorzystaniem różnych socjotechnik, ich wzrost świadomości będzie na tyle wysoki, że pozwoli nam to zminimalizować ryzyko, że poprzez tego typu ataki no, nasze dane zostaną wykradzione, czy nasze środowisko zostanie zaszyfrowane. Reasumując, pięć kroków, które poprzez Holm Security możemy zrealizować, żeby zminimalizować ryzyko, że phishing nam zagrozi. Pierwszy krok, dodajemy naszych pracowników do konsoli, czyli ich skrzynki mailowe, do których będziemy wysyłać nasze symulacje. Drugi krok, wybieramy szablon, czy to gotowy z, z bazy producenta, czy to przygotowany przez nas. Trzeci krok, dobieramy odpowiednie elementy edukacyjne związane z poziomem wiedzy naszych użytkowników. Czwarty krok, weryfikujemy otrzymane wyniki, podsumowujemy wyniki z zespołem. No i piąty krok, Powtarzamy czy, czynność do skutku, aż nie zminimalizujemy i nie pozbędziemy się tych najsłabszych elementów w postaci pracowników, którzy mają naj, najłatwiej dają się złowić. No dobrze, Holm Security to nie tylko element związany z symulowaniem ataków phishingowych, lecz platforma do zarządzania podatnościami, która pokrywa wszystkie elementy organizacji. Więc jeżeli chcielibyście poznać całą platformę, nie tylko moduł związany z phishingiem, polecam wejść na stronę holm security kropka p l. Tam macie zakładkę wersja testowa, gdzie możecie otrzymać wersję testową do przetestowania platformy w swoim środowisku, wśród swoich pracowników. Otrzymacie wersję cloudową, czyli link do zalogowania się do konsoli, która jest webowa. Następnie pobieracie obraz maszyny wirtualnej, jeżeli chcecie przeskanować elementy sieciowe, jakie tam podatności się znajdują. Jeżeli nie chcecie mm, przetestować innych elementów Holm Security, tylko element związany z phishingiem, to żadnej maszyny wirtualnej nie musicie pobierać, ale jeżeli pobierzecie, to otrzymujecie dostęp do przeskanowania dziesięciu stacji roboczych, przeskanowania dziesięciu pozostałych elementów sieciowych, przeskanowania jednej web aplikacji i do wysłania do dziesięciu pracowników kampanii phishingowej przez okres trzydziestu dni. Tak wygląda dashboard platformy do zarządzania. Właśnie tutaj są zebrane wszystkie informacje pokazujące, ile podatności posiadamy, ile podatności rozwiązaliśmy w naszej organizacji. Ja dzisiaj dziękuję za uwagę. Jeżeli macie pytania, proszę piszcie na ćwięczy kropka p małpa dagma kropka p l i odwiedzajcie stronę holm security kropka p l, gdzie znajdziecie najświeższe informacje związane z naszą platformą. Także dziękuję za dziś i do zobaczenia na następnych filmach.